Kochani, kolejnym przyciągającym wzrok stoiskiem są ozdoby Słowian i Wikingów. Zobaczcie, jakie są tutaj cudeńka. I chciałabym troszkę się dowiedzieć, jak to zaczęło się pasja tworzenia, tworzenia tego wszystkiego.
A to ja przejdę z tej strony. A no zaczęło się od prawie dwudziestu lat naszej, naszego udziału w rekonstrukcji historycznej, bo na co dzień jesteśmy wikingami nie tylko w stanowisku sprzedażowym, ale jeździmy też na wszelkiego rodzaju zloty, imprezy, w których mamy okazję uczestniczyć. I to jest trochę pokłosie tego, czym się zajmujemy na co dzień, czyli tworzymy tą biżuterię, projektujemy ją, też często sprowadzamy, no i dajemy możliwość zakupu ją zarówno turystom, jak i też osobom, które są związane z tą i religią, i duchowością, bo odpowiadamy na potrzeby zarówno ludzi, którzy się interesują wikingami, ale też dzisiejszym rodzimowierstwem, Słowianami, więc staramy się docierać do jak najszerszej grupy ludzi.
Ślicznie dziękuję za informację.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie. Pamiętajcie, za rok widzimy się tutaj, na tym stoisku.
Dokładnie. W tym samym miejscu. Dzięki, do zobaczenia.